Dobra, może nie trzeba.
Ty, ale to jest...
No więc cześć, hejo. W dzisiejszym filmiku zrobimy takie coś, to będzie się liczyć na punkty, że jednej osobie wiążemy chustkę i ta osoba musi zgadnąć, jaki przedmiot daje na przykład Karolina mi.
Ja będę pierwsza.
W tym odcinku wystąpi Ala, moja przyjaciółka, i Karolina.
Hej. O,
A ja jestem Diana i życzę miłego oglądania. Dobra, więc ja sobie zawiążę chustkę, a wy mi już szykujcie przedmiot.
ja jestem po Dianie.
Dobra. Okej. To ty sobie zawiąż.
Ła.
Ile przedmiotów chcesz? Nie?
Po trzy.
Dobra, proszę.
Najpierw jeden, nie? Widać mnie na kamerze?
Tak, widać.
Hejo. No ale szybciej, Ala, bo kamera leci.
Mam. Już, dobra, jest. I teraz wymacaj, co to jest?
Pokaż.
To jest moja sowa. Tak, bo
Tak.
Tak, i pokaż do kamery, żeby widzieli, jak wygląda ta
Tak.
taka o, jestem.
sowa.
Wygląda tak, nie wiem, czy trzymam tyłem, czy ten. Dobra, druga. To jest z drzewa robiona. Kolejna rzecz, ale szybko, bo wiecie, bo...
Masz.
No, masz.
Masz to.
To jest jajko, które robiłam.
Tak.
Tak? A to?
<laughs> To jest Nestea. Czekajcie. Że okazji się napiję.
Lokowanie produktu. Nie widać tego. To musimy dać dalej.
Piłam trochę teraz.
No.
Masz trzy reszti swoje otworzone.
Dobra.
<laughs> Zapite.
Teraz ja wybiorę dla Karoliny.
Może...
Pierwszą rzecz, pierwszą rzecz.
No, a ja dwie, tak? Czy ile chcesz wybrać rzeczy?
Po trzy.
No tak, ale ty ile?
Ja ile?
Ty dwie, czy ja jedną, czy...
Co?
Nie. <laughs>
Dobra, każda po trzy nie będzie miała.
No, dobra.
Nie wiem.
Pierwsza rzecz wygląda tak, pokażemy do kamery.
Daj.
Proszę, tylko uważaj, żeby nie przytnąć.
To jest dziurkacz.
Tak. Dziurka.
Proszę.
Jest? To jest szminka. Jakaś pomadka.
Tak.
I jeszcze. Tu. O, tu?
No nie dawaj tego, daj mi to.
No dobra. Dobra, to dajmy to.
To jest ta goła baba.
Ty patrzysz.
Ta laleczka. Nie, bo czuję to i ja to już dzisiaj dotykałam się te pałeczki.
Dobra, i teraz Ala.
Oła.
O. Alicją, przygotujemy ci coś.
No ja ci zawiążę.
No.
Przygotujemy i...
O, ja wiem. Ej.
Może tak, pierwszą rzeczą, którą...
To. Chodź.
Gdzie?
To.
Co?
Nie, to się domyśli. To. Pokażę wam najpierw. To jest takie coś. Ale Ala tak rób. Tu na górze by było widać.
Lornetka.
Tak.
Proszę.
Druga rzecz.
Co to jest?
Ale Ala, bo ty patrzysz przez to, to tak rób.
Co jest? To jest jakieś dziwne. To wygląda... To jakby latarka, ale ten... Nie, to nie jest latarka. Nic. Nieważne. Nie wiem. Tej rzeczy nie wiem.
To jest
Dobra, to jest lakier do paznokci
Ej, ktoś do mnie dzwoni.
lakier do
ostatnia
Czekaj.
paznokci.
rzecz.
No.
Jakiś nieznajomy numer masz.
To nie odbieraj.
Halo?
<laughs>
No? Cześć. Nie, ja jestem u koleżanki, wiesz?
Powiedz, że zaraz zadzwonisz. Dobra, co to jest?
No to pa.
Co to jest?
O, rozłącz mnie, rozłącz mnie.
Co to jest?
O, to już patrzę.
Pokaż u góry tutaj.
Słuchawki.
Tak.
Dobra.
Dobra, i
Mogę
Ala, masz
dziękujemy za
kliknąć?
2 punkty.
oglądanie. No.